Cześć, ja jestem Franek i zrypałem totalnie, ponieważ jak widzicie, jesteśmy na hardkorze, no to tyle wiemy. Sama seria będzie się nazywać Harcore na Bigosie. Otóż nagranie, którym przedstawiałem świat i pokazywałem, jak się nazywa i jak go tworzyłem, po prostu wyszło mi beznadziejnie, więc postanowiłem je wyciąć i lecimy od innej strony, czyli od razu od gry. Więc tak, jesteśmy na tajdze i na razie to tyle. Lol. Więc to będzie troszeczkę śmieszne, bo ja na hardkorze yy, mam nie zagrane za dużo, że tak to powiem. Przepraszam, że się będzie ścinać, jeżeli będzie się ścinać, bo no, świat się wczytuje dopiero co, więc zawsze jak nagrywam, to po prostu czekam chwilę, żeby świat się wczytał, a tutaj tak zacząłem od razu. Więc ja się boję, bo możliwe, że zginę nawet w tym odcinku, bo to ja. Na hardkorze mogę sobie zdechnąć nawet, nawet jak kurde mnie jakaś świnka zaatakuje. Więc wiecie. Ja miałem w swoim, całym swoim życiu z cztery hardkory? Dosłownie z cztery hardkory. To będzie śmieszne. Świnka. Dobra, zbieramy sobie jedzenia, które nam się mega przyda, ponieważ to są jagody, które będzie można odróść potem. Czyli mamy już nieskończone źródło jedzenia. Co to jest? A dobra, nieważne, przewidziało mi się. Ojejku. Przede wszystkim, żeby przetrwać na hardkorze, potrzebujemy wioski. To nie jest w sumie potrzebne i nie jest wcale wymagane, ale jak znajdziemy wioskę, mamy większe szanse na jakiekolwiek przetrwanie. W ogóle myśl, popatrzyłem się na początku na tego konia, to na początku myślałem, że to jest pająk taki w ogóle wielki i się przestraszyłem. Lol. Przecież nie mam arachnofobii. Tu jest wiele wilków, więc tutaj owiec nie będzie, tak zgaduję. Ale to jest biom kwiatowy. A ja nie lubię biomu kwiatowego.
Okej. Sorry, że, że tak się mylę cały czas, dziwnie. Ale no. Tu widzę już... W, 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 pfu, nie umiem mówić. Widzę węgiel, który nam się przyda. Tak jak na ostatniej serii, o ile ktokolwiek ogląda. I ciekawe, czy na hardkorze też zrobimy coś takiego, że typu achievementy, gety. To jest według mnie troszeczkę bez sensu, bo ja na hardkorze nie zdobędę nawet siedmiu achievementów i już zdechnę. Na hardkorze to jest właśnie ten problem. Zapomniałem właśnie mu powiedzieć, że to jest kolejny odcinek tego maratonu minecraftowego, ale dobra. Nieważne. Każdy wie już, o co chodzi. No, wcale to nie tak, że większość i tak tego nie ogląda. Tylko wbija sobie i daje mi lajka. Lol. Dosłownie. Sorry, że teraz będę miał taki dziwny głos załamany, znaczy załamany. Przestań mi się ścinać, bo wykopowałem już ten węgiel. Mam nadzieję, że chociaż głosu mi nie będzie ścinać. Ja mam lekką chrypę, o ile to widać. Nagrywam to tego samego dnia, co te reszty filmów, w sensie tych początkowych, prawdopodobnie resztę dogram jutro. No i no, co mam powiedzieć więcej? Nie wiem. Nie mam co mówić. Po prostu znajdźmy ten. Znajdźmy wioskę, bo bez tego jesteśmy właściwie bez broni. No oczywiście, że zapomniałem. Dobra, robimy... Kurde, mam takie niewygodne ustawienie. Hmm. Mamy ryby. Ale ryby nam nic nie dadzą. No please, nie ścinaj mi się. Ja wiem, że ja dopiero co stworzyłem ten świat, ale żaden inny mi się tak nie ścinał. Może powinienem pousuwać troszeczkę, bo tych światów faktycznie mam mega sporo.
Hmm, tak się zastanawiam, jakbym był wioską, to gdzie bym się pojawił? Zapewne na biomie, na którym może się pojawiać, nie na tajdze, bo na tajdze, z czego co mi wiadomo, jeszcze nie ma. Ojejku, ale spaprałem bez sensu. Są góry. Ale gó-, gór, na górach nie będzie wioski. Ale... A tutaj co mamy? Jeszcze się nie chcę pakować do jaskini, bo mi jakiś creeper znikąd wyskoczy, mnie na hita zabije. Kurde, jestem otoczony dosłownie tajgą. Ale może z tej góry będzie więcej widać, jak sobie podwiększę te. Nie da się nic zrobić przez te lagi. Nie było takich lagów przecież. Co jest? Przestać. Wow. W momencie, jak powiedziałem przestać, zaczął mi sto razy bardziej lagować niż wcześniej. Fajnie. Fajnie, dzięki Minecraft. Fajnie. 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 Możesz? Skończyłeś? Jak ja mam w ogóle cokolwiek rozpocząć z serii, jak mój, mój, mój komputer nie chce współpracować? Mój komputer nie jest stworzony do gier. To jest, to jest pewne. I to wiadome. What the heck, gdzie to jest? Ja to zebrałem czy nie? Kurde, potrzebne są owce, bo zaraz zdechniemy. Albo wioska jakaś. Cokolwiek. Cokolwiek, co by było pomocne. Chyba. Tak, laguj mi dalej. Tak. Więcej lagów. Przecież to jest bardzo potrzebne dla rozwijania mojego kanału. Nie wiedzieliście? No to sprawdźcie. Ilu youtuberów już tak się laguje kanały coraz częściej, lol. Dobra, teraz już głupoty gadam, ale... Really. Nie wiem, dlaczego mi się tak laguje, jak na innych mi się nigdy tak nie lagowało. Może chodzi o świat jakby, bo na, na tamtym skyblocku no to niewiele akurat jest do wygenerowania, na tym waterblocku też niewiele jest do wygenerowania. A na mo-, tak, piszcie do mnie dalej, ja zaraz rzucę tym telefonem drugi raz. Dobra. Ja tu się zajmuję wykopywaniem węgla, ale mi to jest na nic, bo nawet jak wykopię dużo węgla, to przecież to mi nie ochroni przed mobami. A, fajnie. Tak, zeskocz tutaj, zabij się i nie wiem, połam sobie kości.
A, miałem zbagowany głos przed sekundą, świetnie. Mam nadzieję, że chociaż nie ten. Kurde, tego węgla tutaj jest tak dużo, a żelaza w ogóle żadnego nie widzę. Takie biomy górowe są całkiem spoko. Zobaczyłem tą tajgę. Widziałem tajgę. A to nie była moja bajka, bo znowu się coś ścięło. Come on. Miałem w ogóle wejść na tą górę, żeby zobaczyć, czy nie ma żadnych wiosek i się kręcę po tej górze jak jakiś debil. Skończony, totalny, głupi. Kurde, zaraz będzie noc, to nic nie zobaczę. Okej. Nie wiem, jak mi się to udało, ale dobra, to przecież nie będę narzekał. O, fajnie. <laughs> Słońce zachodzi. Świetnie. Dobra. To jest tyle. Tylko na tyle można te rendery zrobić. Przecież nic nie widać. A dobra, bo się jeszcze oczywiście musi zrenderować i ogarnąć. Zaraz się za mną pojawi jakiś szkielet i mnie zrzuci. Ja to po prostu wiem. Dobra. Zaraz... Nie, nie. Miecz. Tak, ścinaj się dalej. A na pewno cokolwiek zrobię. Nie da się nic zrobić. Lawa. O, cześć. Żelazny jakiś mieczyk masz, czy kamienny, nie wiem. Wow, ale ja umiem bić naprawdę. Patrzcie, jak ja jestem beznadziejny. Coś wydropił? Oprócz mięsa? Oczywiście, że nie. Ale mi jest niewygodnie tutaj. Muszę zmienić sobie stanowisko jakoś. Albo je ogarnąć totalnie. Tu są owce. Są owce! Mamy wodę i lawę! Wygraliśmy grę. Przestań.
Siema. Oczywiście musi być czerwone. Jest! Uff. Trochę się spociłem w sumie. Nie, serio, sorry, że będzie się tak lagować. Ale się dziwny biom zrespił. Ej, jak znajdę żelazo, to już jestem w neterze, bo tutaj jest lawa już. Ale wolałbym jednak najpierw wioskę znaleźć. To jest jednak... O nie. To jest jednak mój lepszy jakby cel. W sensie lepszy cel. What the heck. To mnie właśnie denerwuje w moim komputerze. Za niedługo będę miał nowy. Więc już nie będzie takich lagów. Typie. Okej, jestem otoczony najgorszymi biomami, jakie istnieją. Niestety tak czasami bywa. Nie znoszę tego biomu, totalnie nie znoszę. Tym, tym, tym. Nie wiem, to może coś być, ale... Nach. Mamy znowu lawę. Kurczę, jakbyśmy... Jakbyśmy skądś mieli, nie wiem skąd, żelazo. Jestem idiotą, mogę się wkopać w ziemię, ale... Ale... Byłoby chyba łatwiej, jakby było na zewnątrz. Albo tutaj. I nie mogę sprintować. Może być? Mam miecz. Chodźcie tutaj, zombiaczki inne. Ja wiem, że oni mi nie chcą pokazać, gdzie jest mój skarb. Skarb. Tak, przez P. Na pewno. No kurczę, tyle lawy. Dobra, nie, ja muszę się gdzieś wkopać, bo to nie ma sensu. Tyle lawy się nie może zmarnować. Hmm. Tylko gdzie się wkopać po te, te...
Dobra, się niżej chyba wkopę, tak będzie łatwiej. Ojejku, żelazo, możesz. Ej, zauważyłem, że jak jestem pod ziemią, to mi mniej laguje. Lol. Słyszę gdzieś nietoperza. Co nie wróży za dobrze, bo ja nie chcę iść do kopalni. Tylko chcę żelazo. Mówię, że nie chcę iść do kopalni. Da się tu położyć? Hello? Nikogo nie ma. Jest żelazo. Dawaj mi kobla. Easy. Teraz po tej stronie. Jej. We did it. Ile mamy? Osiem. Osiem aż. Idealnie. Tyle starczy na dostanie się do netheru. Zaraz się wrócimy do tej lawy, o ile ją znajdę. Tu jest. Jakoś za długo nie musiałem biec. No witam, lawo. Zjem sobie surowego, ja wiem, że mogę go przepalić, ale... Ale tak na szybko. Acquire hardware.
Dobra, teraz jak to się robiło? Nie chcę już tego mieć w drugiej łapce. Chyba jednak nie pamiętam, jak to się robiło. Dobra, jestem idiotą. Wiecie co? Ja chyba tego nie umiem robić. Ale będę musiał sobie zrobić nieskończone źródełko. Tutaj tak blisko tej lawy. Żebym czegoś nie spaprał. Ojej, serio? Patrzcie, patrzcie, jaki myk zrobię teraz. O ile to się uda oczywiście, bo jak się nie uda, to będzie niefajnie. Hmm. Dobra, jestem idiotą troszeczkę. Ale to dobrze.
Chwila. No, i mamy portal. I możemy zakończyć na tym momencie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie kolejne odcinki hardcora, no to oczywiście wiecie, co robić. Poproście mnie po prostu. Nie proszę tutaj o suby. Szczerze, nie proszę tu o suby. Po prostu mnie poproście. Więc to tyle. Na razie. Trzymajcie się i pa.